Jest drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Kolejny dzień mojej wędrówki po szlaku karpackim. Chyba już szesnasty, ale nie jestem pewien. W każdym razie dzisiaj muszę dojść do Barwinka. To jest dwadzieścia pięć kilometrów. Ale najpierw to muszę dojść do niebieskiego szlaku, ponieważ musiałem wczoraj, jak już to mówiłem, zejść z niego, bo po prostu nigdzie nie, nie było gdzie spać. Dobrze, że nie spałem na tym polu namiotowym pod tą wiatą, bo się w nocy nieźle padało. Dopiero bym miał przygodę. Zmógłby mnie miłosiernie. No i doszedłem do szlaku niebieskiego. A więc od parkingu szedłem e, takim szlakiem konnym, pomarańczowym, i on mnie doprowadził właśnie do e, niebieskiego szlaku granicznego. Nie wracałem więc do Jasiela. Zaoszczędziłem w ten sposób jakieś trzy kilometry. A, mam nadzieję, że wybaczycie mi ten skrót, ale naprawdę nie chciało mi się jeszcze raz iść naokoło. I tak zrobiłem nadmiar kilometrów. Cmentarz wojenny Kamień. Następny cmentarz, to już chyba trzeci. Cmentarz wojenny żołnierzy rosyjskich, austro-węgierskich poległych w pierwszej wojnie światowej, a dokładnie w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset piętnaście na tych terenach.
Plecy. Schron na Czeremsze. Barwinek trzy piętnaście.
Jestem na rozstaju dróg. To jest droga ta tutaj, którą pokazuję do chaty studenckiej z Wędranowa. A tam Przełęcz Dukielska półtorej. Działo samobieżne z czasów drugiej wojny światowej. To jest jakaś tam budowla, którą nie wiem jaka. O, i tu całej rozciągłości T trzydzieści cztery. Stacja benzynowa w Barwinku. Tam obok jakiś bar. Agroturystyka w Barwinku. Pokój. Mam do dyspozycji kuchnię i łazienkę oczywiście.
siedemnasty dzień mojej wędrówki po szlaku karpackim. Dzisiaj jest trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wychodzę z Barwinka i muszę dojść do Ożennej, a właściwie do schroniska w Grabiu, gdzie mam zamiar spać. Jest godzina ósma. Mam dwadzieścia pięć kilometrów do przejścia, ale chyba będzie dużo podchodzenia i schodzenia, bo tak wygląda na mapie. Niepokoi mnie tylko troszeczkę pogoda, bo już jest dosyć pochmurnie i może znowu zacząć padać. A już dwa dni były bez deszczu. Dziwnie mam na tym szlaku. Naprawdę tego deszczu jest bardzo, bardzo dużo. Siniak. sześćset siedemdziesiąt jeden metrów. Wszedłem w Magurski Park Narodowy i charakterystyczne dla tego parku są właśnie takie wiaty.
Cześć, cześć.
Z daleka idziesz?
O, ja to z Rzeszowa.
A z Rzeszowa już zacząłeś?
Nie. Teraz idę z Barwinka, ale w ogóle idę ten szlak niebieski z Rzeszowa.
A? A, okej, fajnie, fajnie. Ja tylko na Baranie. Idzie do Polan potem?
Nie, teraz do Ożennej.
Do Ożennej. A, no to kawałek jeszcze.
No, nie jest tak źle.
Nie, no spokojnie.
Jest godzina. O, jest po jedenastej.
Fajnie. Dobra pogoda dzisiaj.
Spokojnie. Znaczy, <laughs> dobra była. Nie wiadomo jak będzie.
Przelotne tylko opady się.
Tak? No bo ja nie, nie mam w ogóle dostępu do internetu, bo jakoś nie.
Tak, tak. Ja no jutro sprawdzałem, to tylko tam niedużo opady, jeżeli będzie, to tylko przelotne.
A, to już. A, to tyle, to fajnie.
Dobra, zdrowia!
To na razie, hej. Baranie. Do Ożennej jeszcze cztery i pół godziny. Ale pogoda się coś psuje. O, zobaczę ten wiatr. Wygląda dosyć fajnie. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. No całkiem fajnie. Nawet nie ma wielkiego syfu.
Nie, bo to była niedziela.
Aha. No. A tak można, tak?
Tak, niedziela. A tak można. Nawet jest jeszcze jedno miejsce, ale w tym, ale ja o tym nie wiedziałem, bo się w ogóle nie ten.
Aha, to my powiedziałem, że
Bo ja wcześniej, nie, nie reklamowo wcześniej zajmuję miejsca, bo ja po Sudeckim wolę już się nie wygłupiać.
Aha.
Że tam w ogóle miałem tylko trzy zajęte miejsca, reszta szukałem.
Tak, tak. Ja zawsze to sztab ludzi szukał mi miejsca, no.
Trzy. Mm, dobra, dzięki.
Lecimy.
Mówię chłopaki, że się ruch robi. I wszyscy karpacki? A, myślałem, że na Karpacki. A, myślałem, z Muszyny. No też kawał. Niezły. Muszę to udowodnić, cześć, że tyle ludzi idzie. Nareszcie dzisiaj jakieś góry widać. Trochę pada, ale widok świetny. No już prawie przestało padać. Schodzę do Ożennej. Mam jeszcze godzinę dwadzieścia pięć minut.
Dodatkowo okazuje się, że jest mniej więcej koło szesnastej. A z Ożennej muszę iść na swoją kwaterę do tego schroniska młodzieżowego w Grabiu. Więc jeszcze mam sporo czasu. Ej, sporo do przejścia. Wychodzę z parku. W dole Ożenna. Przed Ożenną. Tylko ładnie wygląda. Od siedemnastej szesnastej od siódmej do dziesiątej. Tak wygląda pokój. Schronisko w Grabiu. Mija siedemnasty dzień mojej wędrówki. Jestem w schronisku w Grabiu, zresztą bardzo fajnym. Tani nocleg, tylko dwadzieścia pięć złotych. Mm, jutro wyruszam do Wysowej Zdroju. To będzie razem z dojściem do niebieskiego szlaku około trzydziestu kilometrów. Mam nadzieję, że nie będzie padać, bo może być nieciekawie. Jest tam trochę podejść i zejść w czasie tej drogi. No, jest przed dwudziestą drugą, będę się właściwie kładł spać, bo muszę wypocząć przed jutrzejszym dniem.